Ale chciałabym już być starsza. Na przykład chodzić do piątej klasy. Tak jak Basia z podwórka. Bym mogła dużo rzeczy. Ile mi jeszcze zostało? Mm, więcej nawet niż połowa. Jak bym chciała być z... znowu chodzić do drugiej klasy. Miała... Wtedy miałam o wiele więcej czasu dla siebie. Mogłam się non-stop bawić. A teraz tylko lektura, polski, angielski, geografia, historia i wszystko. Przeczytam to jutro.
Ruszyło w rozmowach z Czechami w sprawie kopalni w Turowie, ale wciąż bez porozumienia.
Mm.
W faktach o szesnastej również kolejne pytania
Hmm.
Mamy też ważne informacje.
Amelka, gdzie ty wchodzisz? Zaraz spadniesz. Złaź! Nie szklane, nie szklane! Plastikowe!
Sprawa
A, Amelka, jeszcze zmywanie jest do wyjęcia.
Szuka wolontariuszy. Tysiące najbardziej potrzebujących czekają na wsparcie.
Mamo?
Amelka, uważaj, przecież mam gorące żelazko, mogłabyś się oparzyć. Co się stało?
Mamo, a mogę porozmawiać z Kasią? Zadzwonisz do jej mamy?
O, ja zobaczę, czy mam numer do mamy Kasi.
I nie spóźnij się na próbę.
No dobra, mam.
To hotel pięciogwiazdkowy, a obsługa nadaje im
Czekaj, dzwonię. Dzień dobry, tu mama Amelki, witam.
Jesteś gotowa
Amelka chciałaby porozmawiać z Kasią, czy może?
To główny basen.
Tak? Super, super, to daję telefon, proszę.
Spokojny i nieskazitelny. Aż chce się wskoczyć.
Cześć, Kasia.
Lubisz zakłócać spokój?
Mamo, potrzebuję szybko telefonu, muszę zadzwonić do Basi, e,
I nie spóźnij się na próbę.
Ale masz karę na telefon.
bo e, zapomniałam pracy. Ale zapomniałam pracy domowej i muszę do niej zadzwonić.
Pięciogwiazdkowy, a obsługa nadaje im
Pół dnia siedziałaś z telefonem i grałaś, a teraz ci się nagle przypomniało, że pracy domowej nie masz zrobionej?
Jesteś gotowa wskoczyć? To główny basen.
Młoda! Amelka! No weź się szybciej ogarnij, bo się zaraz spóźnimy. No nareszcie. Dłużej nie można?
Bardziej kolorowo to się chyba nie da ubrać, a te skarpetki to... Pogubiły ci się skarpetki w praniu?
Hello! Teraz w naszej klasie taka moda. X D. Chodź.
A co to taka mała torebeczka do tej szkoły?
No, ja mam szafkę i do niej chowam wszystkie podręczniki i zeszyty.
No, no tak, piąta klasa, to już macie szafki.
No. Chodź, idziemy.
Amelko, jak dzisiaj było w szkole? Opowiadaj.
W szkole, w szkole było super. Usiadłam w pierwszej ławce z Kasią, a ona miała takie lole, nową kolekcję lol, takie świecące. Jeszcze tam pieski były. No i my się bawiłyśmy, aż w końcu pani nas rozsadziła. To było trochę smutne, ale na przerwie znowu się...
Amelko, jak dzisiaj było w szkole? Opowiadaj.
W szkole? Jak w szkole. Nudy. Same nudy. Daj mi się pobawić.
Ej, nie, to jest mój stworek!
Daj mi się pobawić!
Znajdź sobie własne zabawki.
Daj mi się pobawić!
Dziewczyny, przestańcie, nie możecie się jakoś podzielić? Razem nie możecie się bawić?
Ale to jest mój stworek.
Nie, ja się teraz nie bawię.
Ej, oddawaj to!
Dziewczyny!
Oddawaj! Mamo, ona mi zabiera!
Dziewczyny!
Nie, mogłaś by mnie, mogłaś mnie poprosić chociaż. To jest mój! Dawaj to.
Dzieci, możecie się uspokoić?
Mamo, ona mnie szarpie za kucyki. Au! To jest moja koszulka.
Nie moja!
A właśnie, że moja! Była w moim pokoju, w mojej szafie!
Moja! Ale ja ją kupiłam!
Tak! Chyba mama ci kupiła, jeśli już, a poza tym ci nie kupiła, bo to jest moja!
Cicho bądź! Nie!
Tak!
Zostaw to moje!
To jest moje, było w mojej szafie, ała! To będzie dla mnie!
O! Hej Kasia, to ty? O, no cześć Kasia, wiesz co, bo ja y, w tej ostatniej kuli LOL, co otworzyłam, to tam był, te, y, wiesz, ten taki y, suwak, ten plastikowy. No więc ja otworzyłam, potem otworzyłam tą kulę i tam były te saszetki, więc otworzyłam jedną saszetkę i tam zobaczyłam te... Widziałaś tego nowego chłopaka, który doszedł do naszej klasy? Basia, mi nie o plecak chodzi! Taki przystojniak z niego, co nie? Basia, ty w ogóle wiesz, o kogo mi chodzi? Nie! O Sebastiana! Basia! Polski, angielski, matematyka, Książka. Popit. Slime. Laleczka. Druga laleczka. Piórnik. I misio. Okej, zapakowane. To był wspaniały pomysł, żeby zrobić jeden zeszyt od wszystkiego. No i jutro, no wezmę torbę jutro. E, ćwiczenia z matematyki, e, piórnik. No i to wszystko, jutro tylko wezmę śniadanie. Okej. Okay. Mamo, myłam właśnie zęby. Mogę powiesić magnesik na tablicę?
Oczywiście, kochanie.
Dzięki. O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli za jeden punkt będzie sześć. Czyli jeszcze jeden punkt i będę mogła obejrzeć bajkę. Tak, co by tu zrobić? Co ty tam czytasz?
No, nowa lista naszych obowiązków.
O, co?
No.
Przecież ja mam więcej.
No, ale ja mam na przykład e, dwa razy mycie okien w tygodniu.
No i co z tego za przyjemność?
No nie wiem.
Mamo, idę ze znajomymi się spotkać.
Czekaj, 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 siadaj tu. Jest dziewiętnasta, gdzie ty wychodzisz? Jest ciemno na dworze.
No. No ale gdy było lato, to było już jasno o dziewiętnastej na dworze.
Ale lato się skończyło, jest ciemno na dworze. Lektury przeczytane? Praca domowa odrobiona?
Yy...
Zapraszam do pokoju, już jest za późno, żeby wychodzić.
Mamo, umyłam już się. Umyłam twarz, szyję, ręce, nogi, kolana i brzuch.
No bardzo się cieszę.
I idę spać.
No dobrze, jest dziewiętnasta, to się wyśpisz. No bardzo się cieszę, kotku.
Yy, mamo, a pójdziemy jutro do kina, bo moja koleżanka Zuzia jutro idzie do kina.
Tak.
I ja też chcę pójść do kina.
No dobrze, to pójdziemy, kotku. No idź spać, słodkich snów.
Dzięki.
No, no, buziaczki, pa, pa, pa.
Dobranoc. Nudne te horrory ostatnio. O, żenada.
Hania, będziemy mogły, będę mogła u ciebie spać, będziemy spać razem, bo oglądaliśmy to i ty, ja się teraz strasznie boję.
Ja też się boję. Chodź.
No to śpimy razem.
Widziałaś tego mema?
Jakiego?
Yy, tego.
<laughs> Ej, dobre.
No.
<laughs>
A tego widziałaś?
Ej, ty. <laughs>
No właśnie. <laughs>